Witajcie moi drodzy, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie. Oczywiście odczytam wam horoskop na dwanaście znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to w-, dla ciebie bardzo dobra now-, nowina, dobra wiadomość. Dostaniesz dobrą wiadomość względem uczuć. Być może twoje uczucia będą odwzajemnione. Przed samotnymi koziorożcami też jest nowy początek. Nowy początek związku, nowy początek uczuć, czegoś pięknego, coś, co może właśnie się zacząć. Jeśli chodzi o zdrowie, to, y, nie lekceważ. Będzie jakiś problem, ale ten problem jest w takim stanie, że można go bardzo szybko pokonać i wyjść z, te, z tych problemów zdrowotnych. Jeśli coś, y, zlekceważysz, zaniedbasz, to może coś gorszego z tego się rozwinąć. W pracy dużo pracy, nawał, ale to wszystko się opłaci, także warto przyłożyć się. A kartą tygodnia jest świat, więc na pewno, e, przed Wami okno na świat otwarte, dużo możliwości, wykorzystajcie to, bo drugi raz może się to nie powtarzyć. I oczywiście spełnienie marzeń dla Was. Byk. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno wiele osób będzie problemy stwarzać yy, dla Ciebie w Waszych związkach, żebyście się kłócili, żeby były nieporozumienia. Po prostu nie słuchaj ludzi, wszystko w stronę, walcz o swoje uczucia, bo na pewno warto i na pewno wszystko pokonacie. Nie słuchaj nikogo. Jeśli chodzi o zdrowie, to spełnienie marzeń, pokonanie problemów zdrowotnych i też możesz gdzieś wyjechać właśnie w sprawach zdrowotnych. Być może jakieś sanatorium, coś, co, po, co pomoże Ci pokonać chorobę. W pracy nowy początek, wszystko się zacznie, pokonasz wszelkie problemy i przed Tobą bardzo dobra passa. A kartą tygodnia jest dwójka mieczy, więc no mogą być jakieś problemy, czy uczuciowe, czy w zdrowiu, czy w jakich sprawach, ale wszystkie je pokonasz do dwóch miesięcy. Także się nie martw, bo wszystko się poukłada. Panna. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dla Ciebie transformacja, zerwanie ze starym, początek nowego. Na pewno jeśli są jakieś kłótnie, nieporozumienia, to one się zakończą i przed Wami jest dobry etap w życiu. No i też związki o, W których od dłuższego czasu się nie układały, one mogą być zakończone. W zdrowiu uważaj, nie lekceważ, żebyś po prostu tego zdrowia nie stracił przez własną głupotę, więc zwolnij z gazu, dbaj o zdrowie. Jeśli coś ci dolega, to po prostu idź do lekarza, sam się nie lecz, sam sobie diagnoz nie stawiaj. Po prostu ten tydzień to naprawdę bardzo uważajcie na swoje zdrowie. W pracy tak samo uważaj, bo możesz być o coś posądzony. A kartą tygodnia jest Królowa Mieczy, więc na pewno będziesz się musiał okazać inteligencją, e, na pewno jakaś świadomość dla ciebie, no i też jakaś rywalizacja. I nad twoim tygodniem będzie miał wpływ jakaś zodiakalna waga. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed wami nowy początek, czegoś pięknego, sensownego, nowej znajomości, nowej miłości, yy, odnowienie czegoś yy, dobrego i na pewno jakaś yy, miła yy, koleżanka, przyjaciółka będzie wam w różnych kwestiach pomagać. I na wasze uczucia yy, będzie miał wpływ jakiś zodiakalny baran. Jeśli chodzi o zdrowie, to tu karty mówią: zainwestuj w siebie, nie żałuj, a na pewno to przyniesie powodzenie, jeśli chodzi o twoją rekonwalescencję. Jeśli chodzi o pracę, będziesz się czegoś bał, obawiał, ale pamiętaj, że strach przeszkadza, a nie pomaga w rozwiązywaniu problemów, więc zastanów się działać, a wszelkie problemy pokonasz. A kartą tygodnia jest dwójka pentakli, więc czeka cię jakiś miły prezent w tym tygodniu, ktoś cię zaskoczy, ale też być może długi będą ci oddane i też będziesz musiał uregulować jakieś zobowiązania i też możesz pójść właśnie na jakieś spotkania, na jakieś randki. Bliźnięta. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to w waszych relacjach będzie naprawdę panowała idylla. Wiele z was powie sakramentalne tak, ale też wiele z was może właśnie postanowi wejść w związek małżeński i będziecie mieli ku temu jakieś plany. W zdrowiu też karty mówią, żebyś w siebie zainwestował, nie żałował, a na pewno pokonasz swój problem i będzie to miało bardzo pozytywny rezultat. Widzę też, że możesz dokonać jakieś zakupy dla rodziny, coś sensownego kupić. W pracy dobre towarzystwo, spełnienie marzeń i podpisanie dobrego kontraktu. A kartą tygodnia jest Król Pentakli, więc widzę dodatkowe jakieś pieniądze, ktoś może coś ci zasponsorować, być może jeszcze dostaniesz jakąś premię, jakąś nagrodę, jakieś dodatkowe pieniążki dla ciebie. Waga.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o wagę, to na pewno wa- nad waszymi uczuciami zapanowały siły wyższe. Widzę, że będą plany małżeństwa, plany stabilizacji, yy, plany legalizacji związku, ale też wiele z Was w tym okresie może powiedzieć sakramentalne tak. W zdrowiu mały problem, nie lekceważ go, bo jest czas, żeby go pokonać, żeby się wyleczyć, żeby po prostu coś, żeby coś poważniejszego nie zrodziło się z tego, więc teraz karty nakazują działać. W pracy uważaj na faceta, który może cię przekłamywać i nie do końca mówić prawdę, może coś obiecywać, ale się nie będzie chciał wywiązać z obowiązków. A kartą tygodnia jest dwójka buław, więc będziesz się zastanawiać, czy pójść na tą randkę, czy kontynuować ten związek, czy będziemy razem, więc jak najbardziej tak, wszystko się poukłada względem partnerstwa. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to ten tydzień będzie poświęcony dla miłości, dla rodziny, szczęście, spełnienie. Na pewno będzie idylla w, w rodzinach, w uczuciach, ale też uważaj, żeby ktoś po prostu nie wciągnął cię w jakąś intrygę, w jakieś plotki, w jakieś pom- pomówienia. Jeśli chodzi o zdrowie, też widzę tutaj, zainwestuj w siebie, nie żałuj, a na pewno, na pewno przyniesie to pozytywny re- rezultat. I wiele z Was też coś zakupi sensownego dla rodziny, dla życia. Jeśli chodzi o pracę, e, więc nie opowiadaj o sobie, e, słuchaj, a na pewno pewne sprawy się wyjaśnią, czegoś się dowiesz. No i jakieś sprawy są ukryte przed tobą, więc po prostu bacz e, ważnie, przyglądaj się, co będzie dalej się działo. A kartą tygodnia jest piątka denarów, więc uważaj na oszustów, bo być może ktoś będzie cię chciał oszukać finansowo, okraść. Uważaj, żebyś nie zaczynał wszystkiego od początku. Lew. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dla samotnych lwów początek nowego związku, wielkiej miłości, która w perspektywie się ułoży i zakończy w stałą relację, więc coś pięknego dla samotnych czeka. Ale też w starych związkach odnowienie, yy, taka metamorfoza, będzie naprawdę bardzo ciepło i sympatycznie w tym tygodniu w waszych związkach. Jeśli chodzi o zdrowie, no możesz trochę nie domagać, uważaj na przeziębienia. I te przeziębienia mogą być po prostu przewlekłe, no uważaj na siebie. Jest teraz taki czas, że Zdradliwy, tu jest ciepło, zawieje, przy, zawieje, no i możesz być przeziębiony. Uważaj po prostu na siebie. Jeśli chodzi o pracę, tu będziesz dokonywał jakichś transakcji i te wszystkie transakcje będą pomyślnie przeprowadzone. A kartą tygodnia słońce. Więc na pewno wiele z Was może awansować. Na pewno będziecie zasłużony ten awans względem Waszych kwalifikacji. No i też dla Was spełnienie marzeń. Wiele z Was może jeszcze gdzieś pojechać w ciepło oddalone kraje, może coś się urodzić Wam, coś przybyć do rodziny. Powiększyć się może rodzina. Strzelec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno wiele z Was czeka rywalizacja i jakaś rozmowa. Będzie się musiał okazać inteligencją. Jeśli chodzi o zdrowie, no widzę problem, chorobę, ale na pewno tą chorobę pokonasz. Na pewno się wyleczysz. Jeśli chodzi o pracę, to przemiana, transformacja, zerwanie ze starym, początek nowego. No przed Wami jest jakiś awans, przed Wami jest kariera, do której dążycie i ta kariera na pewno się zrealizuje, ale wiele z Was może właśnie zakończyć pracę, ale przed Wami jest nowy etap, nowa praca, lepsza praca, więc na pewno coś negatywnego w tym tygodniu się zakończy, żeby powstało coś dobrego. A kartą tygodnia jest dwójka pucharów, więc na pewno jakieś spotkanie Was czeka sympatyczne. Dla samotnych wróży to związek oparty na e, prawdziwej miłości, prawdziwej relacji, ale też jakieś spotkanie. No i w starych związkach będzie naprawdę bardzo ciepło i sympatycznie. Żywioł wody, rak. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, będzie to naprawdę ciepły tydzień. E, Zerwanie ze starym, początek nowego. Jakieś złe rzeczy w waszym życiu się zakończą. Nieporozumienia. Dojdziecie do porozumień, dogadacie się i na pewno będzie to bardzo ciepły tydzień. Wiele z was jeszcze gdzieś wspólnie pojedzie w jakieś podróże romantyczne. Jeśli chodzi o zdrowie, to uważaj na serducho, na układ krążenia. No i też karty mówią, że co za dużo, to niezdrowo, żebyś nie nadużywał używek, bo może ci naprawdę zaszkodzić. W pracy musi się okazać inteligencją, jakaś wiadomość dla ciebie, ale też rywalizacja. I nad, nad tym tygodniem to będzie miała jakaś zodiakalna waga znaczenie. Także przyglądaj się ludziom i słuchaj. A kartą tygodnia jest dwójka pucharów. Też związek oparty na prawdziwym uczuciu, e, spotkanie, randka. Także sympatyczny czas dla Was. Skorpion.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz musiał coś zakończyć dla własnego dobra. Jakieś nieporozumienia, jakieś konflikty, ale też jeśli chcesz coś wyjątkowego, to niestety na to uczucie trzeba jeszcze poczekać, a ono się spełni, zrealizuje i wszystko tobie się względem uczuć poukłada. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę fachową pomoc lekarzy i twoimi sprawami zaopiekowały się siły wyższe. W pracy przeszkody, zazdrość, nie słuchaj ludzi otoczenia, dąż w pracy do swoich celów, a na pewno je osiągniesz. A kartą tygodnia jest trójka pucharów, więc czeka Ciebie jakieś przesympatyczne spotkanie, e, triumf, zwycięstwo e, i podpisanie jakiejś sympatycznej umowy. Ryby. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to mogą wyniknąć jakieś problemy, niedogadania, ale nie przejmuj się, dlatego że się wszystko ułoży. Do dwóch miesięcy między wami się poukłada i po prostu postanowicie, będziecie mieli plany i te plany będą dobre i szczęśliwe, także na pewno wszystko u was się ułoży. W zdrowiu może, możesz mieć jakiś problem, więc też karty mówią, żebyś zadziałał, żebyś po prostu, żebyś po prostu nie lekceważył, żeby uda, żebyś się udał z tym do lekarza. W pracy czekają Ciebie jakieś romanse, jakieś spotkania e, potajemne. A kartą tygodnia jest dziewiątka mieczy. Będziesz się czegoś bał, bardzo obawiał, przeżywał. Więc karty mówią przemyśleć, działać, a wszystko pokonasz i spełnią się Twoje marzenia. Także strach przeszkadza, a nie pomaga w rozwiązywaniu problemów. Coś się wydarzy, przemyśl i działaj, a wszystkie problemy pokonasz. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie. Oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.